Myśmy się z panem Krzysztofem poznali kilka lat temu przy okazji konferencji prasowej dotyczącej sylwestra telewizyjnego. Nie będę tutaj wymieniała stacji. I ja po prostu podeszłam do niego, bo też występowałam na tym sylwestrze, z racji takiej, żeby sobie zrobić z nim zdjęcie i wysłać do mojej mamy. I pan Krzysztof mi wtedy powiedział tak: a ja bardzo często nucę pani piosenkę, pamiętam tą piosenkę i tak przypuszczam, że to chodziło od dziś, bo już też do końca nie pamiętam, to było kilka lat temu. No i to była bardzo przyjemna rozmowa, która trwała około 15 minut i potem spotykaliśmy się na przestrzeni czasu podczas różnych, głównie to były festiwale, telewizyjne koncerty. To, za co ja bardzo lubiłam pana Krzysztofa Krawczyka, to za to, że on nie stwarzał takiego dystansu, nie czuło się tego od niego. On był po prostu bardzo proludzki, był bardzo normalny, był bardzo zwyczajny, ciepły i myślę, że dzisiaj artyści powinni się od niego uczyć takiej pokory, bo dzisiaj trochę jest tak w showbiznesie naszym, że im mniej znaczysz, tym wyżej zadzierasz głowę. A wydaje mi się, że to, że jesteśmy artystami, nie czyni nas lepszymi ludźmi, ani lepszymi, ani gorszymi. Wszyscy jesteśmy tacy sami. I że brakuje nam dzisiaj w tym świecie takiej pokory, takiej normalności. I tego bym wszystkim życzyła artystom i życzyłabym też sobie tego, żeby pod tym względem go naśladować, tak? A jeżeli chodzi o to, dlaczego to nagrałam, to na pewno nie też tak, jak niektórzy ludzie sugerują, bo mierzyć się z Krzysztofem Krawczykiem to trochę tak, jak mierzyć się z lodową górą. Więc musiałabym być niepoważna, żeby iść na takie starcie, bo z góry jestem skazana na przegraną. To jest po prostu moja wersja. Moja wersja, tak jak mi w duszy grała, ona nie jest ani lepsza, ani gorsza. To jest moja wersja w hołdzie dla Krzysztofa Krawczyka. Tak jak ja bym chciała zaśpiewać jemu od serca.